O, siemano, z tej strony DanyBroski. W tej scenerii nie widzieliśmy się ponad dobre pół roku, ponad dobre trzydzieści trzy kilo temu. No i kierowany właśnie tym, że wyzwanie, które przyjąłem na cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ukończyłem w pół roku, chcę podzielić się z Wami tym, jak do tego doszło. Natomiast w dniu dzisiejszym, a raczej w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć Wam o tym, jak wyglądało to z perspektywy mojej diety, mojego żywienia. I tak jak pewnie już wielu z Was się spodziewa, widziało w shortsach czy na TikToku, że to właśnie w tym materiale powiem o tym, jak wygląda mój dzień jedzenia, jak wyglądają moje posiłki, przez ile czasu w ciągu dnia jem, jakiej jakości są to posiłki oraz w jaki sposób dobieram mikro i makroelementy. Także bez przedłużania zapraszam już do materiału. Tutaj oczywiście podczas tego odcinka, e, będą lecieć dla Was przebitki z jedzenia, które, e, sobie robiłem. Będą one się powtarzać po to, żebyście nie musieli oglądać ciągle mojej twarzy. No dobrze, a zatem zacznijmy od tego, co bardzo ważne w żywieniu. Od jakości posiłków. To jakość posiłków sprawia, w jaki sposób nasz organizm trawi przyjmowane pokarmy, aby przełożyć je na energię do budowania organizmu, do tego, aby tkanka tłuszczowa była spalana, bądź aby była budowana masa, w zależności od tego, na jakim trybie aktualnie się znajdujecie. Być może po prostu utrzymania wagi. Też świetnie. Ja musiałem wagę zrzucić. No sto pięćdziesiąt kilo, słuchajcie, to w ogóle nie brzmi dobrze, nawet gdyby to była czysta masa mięśniowa. W przygotowaniu posiłków bardzo pomaga mi moja kochana żona. To właśnie dzięki niej często mam ten ciepły posiłek. Ale czasami bywa tak, a nawet dosyć często, że muszę przygotować taki posiłek sobie samemu. Tak jak wiecie z jednego z poprzednich odcinków, który nagrywałem, bardzo cenię sobie jedzenie jak najmniej przetworzone, z jak najmniejszą ilością chemii do niego dodanej. I oczywiście na próżno dzisiaj szukać w sklepach, w hipermarketach, a nawet na bazarach czy u jakichś prywatnych dostawców jedzenia dobrej jakości bez chemii. Jednak jeżeli sami będziemy przygotowywali swoje jedzenie, to będziemy mieli pewność, że tej chemii jest tam dodanej po prostu jak najmniej. Nasz organizm na pewno nam za to podziękuje. Mój organizm podziękował mi za to i dziękuję cały czas, że właśnie staram się prowadzić taki tryb żywienia, no bo to po prostu przekłada się na zdrowie. Tu już nie chodzi o sam wygląd, chodzi o to, żeby narządy odpowiednio pracowały i żeby redukcja nie zakończyła się tym, że człowiek będzie wyglądał ładnie na zewnątrz, no ale jak piękne czerwone, jednak zgniłe jabłko od środka źle wewnątrz.
Dlatego tak bardzo stawiam na to, żeby te posiłki były przygotowywane wcześniej. Oczywiście czasami zdarzą się różne sytuacje, jakiś wyjazd, zdarzy się sytuacja taka, że po prostu nie zdążę zrobić sobie jedzenia, że coś po prostu wypadnie, albo że będziemy u kogoś w gościach. Co wtedy, co w takich sytuacjach? Jeżeli nie zdarzają się one zbyt często, nie wpływają ono na to, że codziennie dostarczamy do organizmu złe, chemicznie przetworzone, sztucznie przetworzone, wysoko przetworzone pokarmy, to nie będzie na to miało aż dużego tak wpływu. Oczywiście, najlepiej byłoby, gdyby to jedzenie było cały czas takie jak najbardziej naturalne, samodzielnie przygotowane, no ale jednak nie zawsze jest co do tego możliwość. Jednak nie ma co robić sobie wyrzutów sumienia, że raz na jakiś czas zje się coś nawet wysoko przetworzonego. Oczywiście do tego nie zachęcam, mówię o tym, jak to wygląda u mnie, dlatego że jeżeli chcecie zmienić swój sposób żywienia, to nie ma żadnego linku pod spodem. Jest lekarz, jest dietetyk, są, są osoby do tego wykształcone, są osoby, które mają dyplomy w tej sprawie, są osoby, które tymi sprawami się po prostu zajmują. Jednak nawet takie osoby mogą popełniać błędy. Dlatego warto jest też cedować zasłyszane informacje przez własną wiedzę, przez własne doświadczenia, przez logikę. Jednak proszę Was, ja wiem, ja nagrywam na internecie i nie chcę być e, taki, wiecie, anty, że u mnie jest lepiej niż u kogoś innego, ale jeżeli chcecie coś zrobić ze swoim zdrowiem, z redukcją, z masowaniem, z czymkolwiek, przebadajcie się, pójdźcie do specjalistów, przecedźcie te informacje przez własną wiedzę, przez to, co może przeczytacie w internecie, ale proszę, idźcie do specjalistów, nie słuchajcie różnych takich, wiecie, osób, które będą wam mówić jedz tak albo nie jedz tak, kiedy nie poznają waszego stanu zdrowia, waszych wyników i nie ułożą pod to odpowiedniej diety. Ja mam nadzieję, że już niedługo będę mógł robić dla was takie rzeczy, ale z tym wszystko na spokojnie. Na razie mogę powiedzieć o tym, co mi pomogło, co sam dla siebie ustaliłem. A wiecie, najlepszy wykład to własny przykład. Ale nie chciałbym, żebyście brali to jako sugestię, czy jako porady do tego, co wy macie zrobić. Bo to, co macie zrobić, to wyniki, zanim weźmiecie się za jakiekolwiek odchudzanie. No ale dobra, słuchajcie, to był bardzo długi wstęp. Powiedzmy o tym, co e, jem i jak jem. Przede wszystkim jem od trzech do dwóch posiłków w ciągu dnia. Kiedyś jadłem tych posiłków pięć, jednak okazało się podczas tej redukcji, że jest to dla mnie za dużo, że nie dam rady tego przejadać i że muszę z czegoś zrezygnować. Dlaczego między dwa a trzy? To wszystko zależy od tego, kiedy zjem dzień wcześniej i od tego, jak długą przerwę między ostatnim posiłkiem dzień wcześniej, a pierwszym posiłkiem dnia kolejnego sobie ustawię. Co to znaczy? To znaczy, że przede wszystkim w moim żywieniu kieruję się tym, że Ostatni posiłek musi być dwanaście godzin minimum zjedzony przed pierwszym posiłkiem dnia kolejnego. O tym też mówiłem w moich wcześniejszych materiałach, więc nawiązując do tego tylko krótko, chcę, aby mój organizm też odpoczął od pracy trawiennej, żeby te organy mogły też wrzucić sobie troszeczkę takiego, powiedzmy to, luzu. Piję wtedy wodę i każdy płyn, nie tylko spożywane jedzenie, który nie jest wodą, albo jest to nawet woda z cytryną, traktuję jako tak zwany ostatni kęs. Nie posiłek, tylko kęs. Czyli jeżeli na przykład napiłbym się wody z cytryną, coli zero, czegokolwiek o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, pierwszej w nocy, no to od tego liczę dwanaście godzin. I nie ma zmiłuj, drodzy. Organizm musi odpoczywać. Przynajmniej mój. I widzę tego naprawdę bardzo dobre efekty. I właśnie od tego zależy to, ile zjem kolejnego dnia. E, to znaczy, ile razy zjem kolejnego dnia. E, dlatego, że jeżeli zacznę jeść na przykład powiedzmy o godzinie dziesiątej, no to do godziny osiemnastej spokojnie te osiem czy do dziewiętnastej godzin mogę sobie zjeść nawet trzy posiłki. Ale jeżeli jednego dnia sobie pofolguję z godzinami jedzenia, no to drugiego muszę je uszczuplić, żeby nie przestawić sobie zegara żywieniowego i nie jeść o jakichś nie wiadomo jakich dziwnych porach. To jest właśnie taki element, który bardzo definiuje to, ile tych posiłków jem. No i teraz przejdźmy do tych posiłków. Jeżeli chodzi o śniadanie, to moje śniadanie staram się, aby było białkowo-tłuszczowe z bardzo niskim, jak nie najniżej możliwym wkładem w to węglowodanów. Co to znaczy? To znaczy, że od bardzo długiego czasu, wiecie, to jest pół roku, no ale od części, od dłuższej części tego czasu, od pół roku, bo nie od samego stycznia, na moim talerzu z rana ląduje około pięciu jajek. Ktoś może z Was zapytać, dlaczego pięć jajek, jak to wyliczyłeś? Pięcioma jajkami się najadam. Gdybym się najadł czteroma, jadłbym cztery. Ale jem pięć, bo tyloma się najadam. Ląduje boczek, bądź jakieś kiełbaski. Oczywiście staram się, żeby były one jak najlepszej jakości. Bądź jakieś inne dodatki po prostu w formie mięsa. I tak wygląda moje śniadanie. Do tego dorzucam sobie jakieś warzywa i nie patrzę na to, czy mają węgle, czy nie. Po prostu je dorzucam. Dlatego nie jest to takie keto, ponieważ keto ma różnego rodzaju wykluczenia. Ja nie patrzę na te wykluczenia, patrzę tylko na to, żeby nie było chleba, bułek czy innych pochodnych, nawet wafli ryżowych, tego typu źródeł węglowodanów. Dlatego, że chcę, żeby ten organizm ciągnął energię przede wszystkim z tłuszczu, z jak najmniejszej ilości węglowodanu, dlatego jest to bardziej low carb niż keto, ponieważ do ketozy boję się doprowadzać mojego organizmu.
Także tak to wygląda. Często też dodaję do tego ser, więc te śniadania są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeżeli chodzi o taki dodatek jak na przykład sosy, tego też się nie boję. Ja akurat bardzo lubię te keczupy, które mają sześćdziesiąt procent mniej kalorii i to nie dlatego, że mają mniej kalorii, ale jak sobie odwrócicie i zobaczycie na wartości energetyczne, to one po prostu mają naprawdę dużo mniej cukru, około osiem do dziewięciu gramów na sto mililitrów, gdzie normalny keczup potrafi mieć ich trzydzieści. No a ja keczup lubię. Wiadomo, najlepiej byłoby zjeść po prostu z keczupem przygotowanym samemu w domu. No do tego też trzeba cukru, można robić zamienniki, ale aż tak za bardzo bawić mi się nie chce. Już wystarczy to, że robię sam sos czosnkowy, bo wolę taki, który jest zrobiony samodzielnie, niż taki po prostu ze sklepów. No ale dobrze, tak wygląda moje śniadanie, czyli staram się, żeby była to kombinacja dobrych, zdrowych tłuszczy oraz, e, białka bardzo dobrej jakości, tłuszczy dobrej jakości, dlatego pojawiają się tutaj ja-, jajka i są to jajka całe, a nie podzielone na białko i żółtka. To jest, to Wam powiem szczerze, najgorsze co może być, oddzielać żółtko od białek i robić na przykład z tego jajecznicę. Co innego, kiedy macie jakieś wypieki, ciasta i tak dalej. Ale jeżeli chcielibyście po prostu zjeść jajecznicę z podbitym białkiem, to nie dodawajcie sześciu białek do dwóch całych jajek. Tamtego białka jest mało, a jajko, które jest jedzone w całości, czyli żółtko razem z białkiem, powoduje, że jest ono kompletne. A to jest bardzo ważne. Także tak wyglądają moje śniadania. Jeżeli chodzi o posiłek drugi, no to tutaj mamy dwie wersje. Jeżeli jest to drugi posiłek, który tylko spożywam już jako ostatni posiłek, to staram się, żeby było w nim bardzo dużo białka, żeby była w nim odpowiednia ilość tłuszczy oraz wyższa ilość węglowodanów. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mam akurat taką sytuację, że jem dwa posiłki dziennie, to ten drugi posiłek będzie zawierał mięso gotowane, smażone z piekarnika, wszystko jedno. Każde przyjmę, każde zjem, każde lubię. Do tego jakieś warzywa. Najlepiej, żeby były troszeczkę przygrillowane albo przysmażone. Papryka, cebula, pomidory, ogórki, fasolki. Wszystko naprawdę w takich fajnych, mocnych, dużych ilościach. No i przy tym jakieś ziemniaczki, nieduża porcja, troszeczkę kaszy, może troszeczkę jakiegoś chleba, najlepiej domowej roboty, może jakaś bułka, albo na przykład tatar z pysznymi e, grzybkami, ogóreczkami, cebulką i do tego jakaś dobrze przypieczona bułka razem z masłem czosnkowym. Tak to wygląda. Tak wygląda ten ostatni posiłek, dlatego że musi on mieć też węglowodany, żeby organizm mógł to przerobić w tak skondensowanym e, źródle, jakie są dwa posiłki w niedługim czasie, aby też, wiecie, dobrze pracowały nasze narządy, no bo jednak trzustka ma to do siebie, że potrzebuje wyrzucać insulinę i dobrze jest dostarczać jej węglowodanów. Nawet jak jesteście na diecie keto, to raz na jakiś czas te węgle jest dobrze po prostu wrzucić. Ale to mówię oczywiście na własnym doświadczeniu, tak jak ja to robiłem, kiedy zaczynałem tą dietę i byłem na ketozie, potem przeszedłem na niskie węglowodany i po prostu na niskich węglach czuję się znacznie lepiej. Ale to jest, wiecie, tylko i wyłącznie moje zdanie, a ja wiem, że chcieliście poznać, jak wygląda mój dzień jedzenia. A zatem przejdźmy już do sytuacji, kiedy jem trzy posiłki, to wtedy wygląda to tak, że posiłek drugi to jest mięso plus jakieś warzywa, jakiś do tego może sosik, ale węgli praktycznie wcale. Natomiast na kolację staram się zjeść jakiś serek wiejski, skyr z warzywami, dorzucam troszeczkę węgli, już jest ich troszeczkę w skyrze, ale na przykład dopijam sobie kefir, jem jakiegoś banana, jem coś, co też da to jest źródło węglowodanów, natomiast nie potrzebuję ich wtedy tak dużo. No chyba że mam jakiś trening, no to wtedy raczę się, e, powiedzmy na przykład, nie wiem, dwoma bananami, czy czymś e, w tym stylu podobnym. Raz na jakiś czas zjem również jakiś proteinowy pudding, czy jakiegoś proteinowego batona. Nie jestem zwolennikiem takich rzeczy, ale lubię tego smak, więc raz na jakiś czas uważam, że pozwolić sobie na coś takiego to nie jest naprawdę nic złego. No a jeżeli jest to cheat day, bo myślę, że na to też dużo osób czekało, to po prostu na cheat dayu ładuję jedzenie, ładuję co chcę. Taki cheat day poważny robię sobie raz na trzy tygodnie. Lubię ten moment, ale jeszcze bardziej lubię ten moment, kiedy udało przestawić mi się z mojej głowy w to, że to nie jedzenie, które leży w lodówce czy na półkach sklepowych, powinno zniknąć, żebym, żeby to ono mnie nie kusiło. To ja powinienem mieć silną wolę i z tego cieszę się najbardziej. Z tego, że te pół roku nauczyło mnie tego, jak mieć silną wolę, jak odmawiać, jak nie mówić, a nie zjem tego ciasta, bo nie mogę. Zamiast tego nie zjem tego ciasta, bo nie chcę, bo tego nie potrzebuję, bo mój organizm tego nie potrzebuje. I osoba, która nigdy nie miała problemu z otyłością, z nadwagą, nie zrozumie tego, jaka jest to radość. A uwierzcie mi, że naprawdę jest duża. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i serdecznie zapraszam do moich poprzednich e, odcinków, a już niedługo pojawi się odcinek z podsumowania aplikacji Freeletics oraz z przygotowań do półmaratonu, który biegnę już pierwszego września, więc możecie zostawić suba, jeżeli czujecie się zmotywowani, jeżeli ten odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia, cześć!